Jeszcze nie. Witajcie. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Stemperowałem czekoladę. Wy wiecie, jak to się robi. A jak nie wiecie, to sobie przypomnijcie. Tu możecie zobaczyć, jak się temperuje czekoladę. Na specjalne życzenie Julki, Natalii i jeszcze wielu, wielu innych osób czekoladki z nadzieniem z masła orzechowego. Klasycznie robi się z czekolady mlecznej. Ja dzisiaj zrobię z czekolady deserowej, a wy sobie możecie zrobić oczywiście z jakiej tylko chcecie. Wezmę sobie papier, żeby nie nabałaganić. Do gniazd formy wlewam czekoladę. Rozsmaruję, żeby pełne gniazda były. Troszeczkę pouderzam, żeby pęcherzyki powietrza wyleciały i wytrącam cały nadmiar czekolady z foremki. Odstawiam do zestalenia i za chwileczkę będziemy mogli robić dalej. Czekolada się już ładnie zestaliła. Ach, papieru jeszcze nie wyrzucam, bo jeszcze mi się przyda do zamykania. Teraz zobaczymy, jakiej gęstości jest masło. Jeżeli masło jest wystarczająco płynne, żeby nałożyć do foremek, to nie będziemy do niego dodawać nic, ale jeżeli... No właśnie, chyba jednak dodamy. Dobra, jeszcze jedna łyżka. Lubicie masło orzechowe? Jakbyście nie lubili, to byście nie pisali, nie? Rozpuszczony olej kokosowy myślę, że upłynni nam na tyle, że się będzie rozpływało to masło w czekoladkach. Zobaczcie, najprościej sprawdzić, jak nałożymy część masła, jak się będzie w misce rozpływało, czyli jest ok. U mnie jest dobrze. I przekładam nadzienie do worka. I zobaczymy, jak się będzie napełniało. Masło jest bardzo gładkie. Tak, jest dobrze. Napełniamy tak, żeby zostawić margines do pełna, żebyśmy mogli zamknąć nasze czekoladki z nadzieniem z masła orzechowego. Pouderzamy trochę formą, żeby masło orzechowe rozlało się tak równo na całej powierzchni. Teraz odstawiamy foremkę. Myślę, że najlepsza temperatura to będzie taka temperatura pokojowa między szesnaście a dwadzieścia stopni. No i ta foremka musi kilka godzinek postać do tego momentu, aż masło nie będzie się nam przyklejało zbyt mocno do palca i będziemy mogli zamknąć foremkę. Spróbujemy zamknąć nasze Czekoladki z masłem orzechowym. Czekoladę sobie oczywiście stemperowałem po raz kolejny. Najlepiej to zrobić właśnie jednym takim ruchem. I Ameryka. Odstawiamy do zestalenia. A jak czekolada będzie zastygnięta, wstawiamy na kilka minut do lodówki i będziemy mogli wybić nasze czekoladki. Nie wszystkie? Dobra. Wyszły z foremki. Zobaczcie. Czyli czekolada była dobrze stemperowana. Tylko taka forma wygląda jak kapsel. Goście przyjdą, to niech to jakoś wygląda, nie? Poprzyklejamy jakieś orzeszki i pistacje na tym. O, słuchajcie, to było wymierzone. Czy nie wyglądają luksusowo? Zobaczcie. Domowe czekoladki z masłem orzechowym, czekolada deserowa i do tego jeszcze orzechy. Mm. Dla mnie bomba. A wy, żeby spróbować, musicie sobie zrobić w domu. Bardzo zachęcam do tego przepisu, bo jest naprawdę, naprawdę wyjątkowy. I oczywiście jak wam się podobało, to łapki w górę, komentujcie i piszcie w komentarzach następne pomysły na następne przepisy, jakie mogę dla was zrobić. I dzięki Julka i Natalia za pomysł. Cześć!